Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w kolejnym odcinku z przebudowy zagranicznego klubu. Tym razem znajdujemy się w Niemczech, żeby przebudować zespół Augsburga, z którego chcę uczynić taki lekko polski klub. Kiedyś była polska Borussia z trzema Polakami. Tutaj na start mamy dwóch i chciałbym jeszcze jednego dokupić. Mamy zaledwie 10 milionów, więc trzeba będzie sprzedać naprawdę wielu piłkarzy, żeby móc poczynić jakieś interesujące transfery. Jest Gikiewicz, jest Gumny i zobaczymy, jakiego jeszcze Polaka pozyskamy do naszego klubu. Jeśli chodzi o cele na ten sezon, to możecie sobie tutaj poszczególne zobaczyć. Nie są jakieś bardzo wygórowane, no bo Augsburg to też nie jest potęga. Na sam start sprzedany Finnbogason do Southampton za około 4 miliony. Następnie Gregoric za lekko ponad 5 do drużyny Başakşehir. Morawek odchodzi do Spezii. Tutaj uzyskaliśmy niecałe 2 miliony. Richter do Wolfsburga za 7,5 miliona. To już jest porządna kwota. Suchy do Bournemouth za 1,5 miliona. Przynajmniej zejdziemy z jego pensji. Tutaj Khedira sprzedany do Sportingu. 7,5 miliona to są na pewno godne pieniądze. Jeśli chodzi o turniej przedsezonowy, to pierwsze miejsce w fazie grupowej, wygrana w półfinale i w finale, dzięki czemu w połączeniu z transferami mamy do wydania 43 miliony. Potrzebuję dwóch piłkarzy do środka pola, no i przydałby mi się ktoś na pozycję napastnika. Tutaj mam wytypowanych dwóch kandydatów z Polski i moim pierwszym transferem jest Krzysztof Piątek, kupiony za 21 milionów z Herthy. Niech się stanie naszą gwiazdą. Następnie Eggestein kupiony z Werderu za 13,5 miliona. Sprzedałem w międzyczasie Jensena za 5 milionów do Montpellier, dzięki czemu mogłem kupić, a wcześniej jeszcze sprzedać Hana za lekko ponad 4 miliony. No i zakupiłem Djibrila Sow z Eintrachtu za 15 milionów, więc jak na nasz klub naprawdę olbrzymie sumy. I tak wygląda nasz podstawowy skład przed pierwszą kolejką ligową. Jeśli chodzi o naszego rywala, to jest nim drużyna Hoffenheim. Jesteśmy w stanie to wygrać. Zaprezentujmy się z jak najlepszej strony. No i widzimy, atakujemy od samego początku. Sytuacja w polu karnym 1-0 Sow, ależ debiut. Idealne wejście do zespołu. To się nie mogło lepiej rozpocząć. A my idziemy dalej, atakujemy. Nie zatrzymujemy się, 2-0 Niederlechner. Ależ wykończenie w polu karnym i w 35 minucie prowadzimy dwoma bramkami. A w 50 idziemy po kolejną. Niederlechner przed szansą, drugie trafienie, 51 minuta i Hoffenheim jest już w olbrzymich tarapatach. A my jeszcze dokonamy zmian, no bo tutaj na spokojnie możemy to zrobić.
Mamy już taki wynik, że nie musimy się stresować i na koniec zwyciężamy. No ale potem w lidze, między innymi w derbach Bawarii, przegrywamy z Bayernem. A jeśli chodzi o najgłośniejsze transfery, Immobile do Arsenalu, Martinez do Realu i Jesus do Interu. Wydaliśmy około 50 milionów, ale pozyskaliśmy też 37 ze sprzedaży. Po 10 kolejkach siódme miejsce. Naprawdę dobra pozycja wyjściowa. Do trzeciego Wolfsburga zaledwie 3 punkty straty, więc jest to bardzo mało. Schalke gra bardzo nierealistycznie, gdyż nie znajduje się na samym dnie. A jeśli chodzi o nasz podstawowy skład, to wygląda z tygodnia na tydzień coraz to lepiej. Piątek wypada, ale tylko na 8 dni, więc jest to bardzo lekki uraz. Tutaj został odwołany Benesz, no bo nie grał za dużo, więc Borussia Mönchengladbach tak postanowiła. Upamecano do Tottenhamu, Kimpembe do Lipska i Moreno do Atletico, najgłośniejsze transfery. My nie mieliśmy pieniędzy, więc nikogo nie kupiliśmy. Tutaj po 20 kolejkach siódme miejsce w tabeli. Już większa strata, powiedzmy, do podium, ale podium raczej nam nie grozi. Ale i tak, całkiem nieźle to wygląda, kręcimy się w okolicach europejskich pucharów. Na samym dnie znajduje się Freiburg, a nasz podstawowy skład stara się rozwijać, no i wygląda to bardzo dobrze. No i znowu Bayern nas ogrywa, no niestety są od nas zdecydowanie lepsi w lidze. A po 30 kolejkach szóste miejsce. Jeszcze możemy tak powalczyć, no, o utrzymanie tego szóstego miejsca, bo raczej wyższe miejsce nam nie grozi. Freiburg cały czas utrzymuje ostatnią lokatę w lidze, a tutaj nasi zawodnicy wyglądają w sposób następujący. No i nasza przygoda w Pucharze Niemiec. Na początek Schalke wyeliminowane, co nie jest wielkim wyczynem, następnie Arminia Bielefeld, Wolfsburg i w półfinale przegraliśmy z Bayernem. 3 mecze z Bayernem, 3 porażki. No od nas są o klasę lepsi. A tutaj w ostatniej kolejce pokonujemy Schalke, co oznacza, że w lidze zajmujemy szóstą lokatę. Tak jest, udało się ją utrzymać. Mistrzem Bayern, druga Borussia, trzeci Eintracht, czwarty Lipsk, piąta Borussia Mönchengladbach, a szósty Augsburg. W barażach FSV Mainz spada Stuttgart i Freiburg. Haaland został królem strzelców, jedna bramka więcej niż Lewandowskiego. Müller najlepszym asystentem, a Bürki ma najwięcej czystych kont. Tak na sam koniec wygląda nasz podstawowy skład. Piątek 80 overalla, Gumny 75, a Gikiewicz 79. Gumny szczególnie dobrze się rozwinął, no ale wiadomo, z tej trójki był najmłodszy, no i też mu to najłatwiej przychodziło. No i jeśli chodzi o indywidualne statystyki, Gikiewicz, Huweleu, Uduokhai, Iago, Caligiuri, Vargas po 43 występy. Patrzymy na bramki, Niederlechner pierwszy, drugi Vargas, no i trzeci Caligiuri. Piątek zdecydowanie zawiódł, 6 bramek i 1 asysta. Caligiuri najlepszym asystentem, drugi Vargas, a trzeci Djibril Sow. Ocena menadżera 97. Spełniliśmy tutaj większość zakładanych celów przez zarząd.
No praktycznie jak się na to patrzy, no to jest bardzo zielono. No i to cieszy. Fortuna Düsseldorf i Hamburger Sportverein wracają do pierwszej Bundesligi, Norymberga w barażach. A jeśli chodzi o te baraże, to Norymberga pokonała Mainz i awansowała do pierwszej Bundesligi. Puchar Niemiec dla Bayernu, dominatorzy. Superpuchar Europy dla Bayernu, wygrywają wszystko co się da. Ligę Europy zdobywa Real Sociedad, a Liga Mistrzów należy do Liverpoolu. Pokonali w finale Barcelonę. My w lidze zajęliśmy szóste miejsce. Myślę, że to było maksimum, jeśli chodzi o potencjał naszego składu. Kiedyś była polska Borussia, teraz był polski Augsburg. W Borussii wiadomo grał Piszczek, Błaszczykowski i Lewandowski, a w naszym polskim Augsburgu Gikiewicz, Gumny i Piątek. I myślę, że wykręcili wynik ponad stan, chociaż po piątku spodziewałem się więcej. A jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie. No i oczywiście zapraszam Was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!